Dzisiaj zabierzemy Was na 21. kolejkę Bundesligi do Wolfsburga, który będzie próbował wyrwać choć jeden punkt w walce z aktualnym mistrzem, Leverkusen. Planowaliśmy ten odcinek od dawna, by na własne oczy zobaczyć, jak w Wolfsburgu w bramce radzi sobie Kamil Grabara. Niestety, w ostatnim meczu doznał kontuzji i nie wystąpi w spotkaniu przeciwko Leverkusen. Ale oglądajcie dalej, bo spytaliśmy kibiców Wolfsburga, co sądzą o swoim nowym bramkarzu,
Was glauben Sie, Grabara? Wie finden Sie den? Den Torwart? Top. Top? Top.
a ponadto byliśmy dosłownie o włos od zdobycia meczowej koszulki Floriana Wirtza. Emocji, jak zwykle, nie zabraknie.
Co ci powiedział? Nie mam mu też. Ale mi się ręce trzęsą.
Także wsiadajcie razem z nami do ICE i lecimy w stronę Wolfsburga.
Podwójny shit jest, ale... I jedziesz do roboty? Można...
Nie ma podejścia.
Co?
Nie ma podejścia.
Nie ma podejścia. Jest tak ciepło wtedy, co mam robić, tak? Cyk. Jak są takie łączone kluby, to muszę patrzeć, jak uwijam, żeby na przykład raz mieć Atletico Madryt, raz mieć, wiesz, <laughs> Borussię Dortmund. To będzie co?
Ale słoneczko nam wyszło. Mega. Siema, witamy w kolejnym vlogu.
Siemano, witamy. Dzisiaj znowu z pociągu.
Dzisiaj z pokładu tutaj ICE niemieckiego. Za 20 minut dojeżdżamy. Także dzisiaj zabieramy Was na 21. kolejkę Bundesligi do Wolfsburga, na stadion, na którym jeszcze z tego kanału się nie meldowaliśmy. No i dzisiaj w planie było nagranie performance'u Grabary na bramce. Niestety w poprzedniej kolejce doznał kontuzji, więc dzisiaj w zastępstwie drugi bramkarz Wolfsburga. Ale mimo wszystko myślę, że będzie fajny, udany odcinek. Dawno nie było nas na Bundeslidze, więc cieszymy się niezmiernie na to dzisiejsze spotkanie, tym bardziej, że sami widzicie za oknem piękne słoneczko.
Red Bullek pity.
Klimacik jest.
Jest klimacik, jest. Robi
No i dzisiaj Czarek z powrotem wracamy tutaj do klasycznego rozdania vlogowego.
do korzeni. Przy Leverkusen, po tym co pokazało na Kolonie, w sumie szykuje się ciekawy meczyk. Zobaczymy, zobaczymy.
No muszą to wygrać, no nie ma innej opcji.
Nie ma.
Taka sobota wyjazdowa z Bundesligą. Fajnie, że znowu możemy coś nagrać. No i będziecie mieli okazję zobaczyć, jak tutaj ten stadion Wolfsburga się prezentuje. Jest całkiem fajny, niezbyt duży, ale też będziemy mieli fajne miejsce.
Ale nowoczesny bardzo.
No i wyobraźcie sobie, że Wolfsburg jest jednym z najmłodszych miast w ogóle w Niemczech.
Ogólnie miejscówka fajna, bardzo fajna.
Powstał w 1938 roku. Z wiadomych powodów, no tutaj fabryka Volkswagena i to było miasto typowo robotnicze. W 100% należy Wolfsburg do Volkswagena. No i kurczę, no szkoda trochę, że Kamil się wyłożył nam, bo tutaj planowaliśmy jakiś content zrobić.
Nie, nie graj szefa, tak? Czy coś takiego?
Nie graj szefa, to na Twitterze.
Nie graj szefa.
Za chwilę dojeżdżamy. No i co, zdajemy wam relację z tego sobotniego meczu Bundesligi.
Też ciekawe jest to, że nie jesteśmy tutaj jako jedyni reprezentanci Leverkusen, bo w wagonie już z trzech, nie? Z trzech albo dwóch siedzi w koszulkach Leverkusen. Uśmiechają się do nas, bo my jesteśmy też dzisiaj w barwach Leverkusen.
Śmieszne było to, że mijając stację po kolei, w pewnym momencie widziałem, jak kibice Borussii jadą w drugą stronę w kierunku Dortmundu, bo dzisiaj Borussia zmierzy się ze Stuttgartem u siebie o tej samej porze, o 15:30.
W drugą stronę. Ciekawy mecz. Spoko.
I tutaj macie teraz, jak wygląda tabela przed tą kolejką, nie wliczając wczorajszego wygranego meczu Bayernu Monachium z Werder Brema. Co, Wolfsburg?
Wolfsburg, no. Ale mało ludzi, co?
2 godziny do meczu, nie? Tutaj są produkowane wasze polówki, którymi jeździcie. Golfy i inne takie.
Jaki plan? Żarty.
Ale miało być stadionowe jedzenie, a tutaj co?
Zobacz.
Słodko-kwaśny sos?
Zobacz, siu, poszedł. No karton, nie?
Karton. Jak widzicie, jesteśmy już tutaj przed dworcem głównym. Mamy widok na fabrykę Volkswagena i zapewne większość z widzów nie docenia polskiego McDonalda, ale tutaj możemy was uświadomić, że niemiecki McDonald jest zdecydowanie gorszy.
Stadionu nie widać, nie? Także
No i co, na razie, jak widzicie, policja tutaj bacznie obserwuje rozwijającą się sytuację. Jest spokój, no dojeżdżają kibice.
myślę, że za godzinę będzie. Kibiców z Leverkusen? Ile tam mają przydzielone?
10%, czyli 3000.
Koła jest
Zawsze jest 10% przyjezdnych.
30 koła tylko ma to serio?
No, mało, nie?
Kurde, ale dużo się wydaje.
Wydaje się większy. I dla waszej wiadomości droga do stadionu tutaj z dworca głównego w Wolfsburgu to jest jakieś 19 minut z buta, więc bardzo blisko. Wolfsburg!
Chyba nie?
FSO w Polsce miał swoją drużynę w Ekstraklasie. FSO Polonez. Też by było spoko.
Ping-pong przyjechał, panie i panowie.
Ping-pong! No i co, słuchajcie, z takim widokiem spędzamy tutaj chwilę. Piękny widok na Volkswagen Arena.
Mega ładnie, mega ładnie.
Mamy godzinę do meczu.
Ja. Mahlzeit. Ganz kurz nur, darf ich euch kurz stören? Zwei Fragen wollte ich euch kurz fragen. Was denkt ihr heute? Was tippt ihr so für heute?
Das ist eine schwierige Frage. Ja, Wolfsburg gewinnt.
Wolfsburg gewinnt auf jeden Fall.
Wolfsburg.
Wie viel denn?
Mit einem Torunterschied.
Ein Torunterschied. Okay. Und was glauben Sie, Grabara? Wie finden Sie den? Den Torwart?
Top.
Top?
Top.
Leider ist er ja verletzt, ne? Jetzt spielt der Müller für den, ne? Aber das... Bitte?
Der Beste von der Torhüter, da haben einen guten Einkauf mitgemacht.
Ja?
Ja, wir hatten vorher einen guten Torwart, Casteels, aber der hier ist mindestens genauso gut.
Genauso gut.
Mindestens.
Ja, aber...
Er kann nicht so gut abschauen.
Ich wundere mich nur, warum der in Polen nicht als erster spielt.
Welchen Ergebnis tippen Sie heute?
Boah. Schwer zu sagen. Zwei gute Teams. Das bessere Team gewinnt. Ist natürlich, ich bin Wolfsburger, ist ja nicht zu übersehen.
Nee, ist nicht übersehen, deswegen frage ich Sie noch, ja.
Ich glaube, dass unser Team gewinnen wird.
Mit wie vielen Toren?
Heimvorteil.
Unterschied, so, was schätzen Sie?
Knappes Ergebnis, ja.
Knapp, ne? Leverkusen ist schon stark, ne?
Ist eine der stärksten Mannschaften.
Und zweite Frage, was glauben Sie, Grabara? Wie schätzen Sie ihn so ein?
Ist ein ganz guter Torwart, aber es gibt bessere, sagen wir mal so.
Auch in der Geschichte von Wolfsburg jetzt, oder?
Ja.
Ja, glauben Sie?
Casteels war für mich jahrelang eine Bank, ne, wenn der im Tor gestanden hat. Aber naja,
Aber ich würde sagen, von Grabara, von allgemein her ist nicht schlecht, oder?
sonst ist er nicht schlecht. Ist ein guter Torwart, alles klar.
Der ist nicht schlecht. Alles klar, vielen Dank, viel Spaß noch.
Schönes Spiel, ne?
Dankeschön, vielen Dank. Boli!
Czarek, jak miejsca oceniasz?
Kurde!
No i słuchajcie, dotarliśmy na Volkswagen Arena.
Ale!
Pięknie to wygląda, siedzimy mega blisko murawy. Leverkusen się rozgrzewa, mega fajna atmosfera tutaj.
Nie, mega fajny stadion, serio, nie?
A. Niby 30 tysięcy widzów, ale fajnie, robi wrażenie, dobre, nie? Ten stadion.
Duży stadion się wydaje.
Dobra akustyka, fajna widoczność. Dobrze to wygląda, widzowie. Sobota z Bundesligą. W bramce Radecki. Raz po meczu mieliśmy okazję trzymać jego koszulkę.
Kolonii.
Jeżeli tego nie widzieliście, to obejrzyjcie ten vlog, który tutaj teraz się wyświetli. Koniecznie dajcie znać, jak Czarek poradził sobie z małymi interview tutaj z kibicami Wolfsburga, ale jak na moje to poszło mu 10 na 10.
O!
I Leverkusen rozpoczyna dzisiejszy mecz bez Wirtza, bez Frimponga i bez Schicka. Także ciekawe. No Czarek, wody się zachciało pić.
Dla tych, którzy nie wiedzą, to Wolfsburg w sezonie 2008-2009 był mistrzem Niemiec. To było wielkim zaskoczeniem. I uwaga, nawet Krzynówek był wtedy w składzie tego Wolfsburga. Co prawda nie zagrał tam prawie w ogóle minut żadnych, ale 114.
Hej, KP! Amigo! Mała interakcja zaliczona.
Mała interakcja zaliczona.
<laughs> Bo zimno, kurna.
Dawaj rękawice, chłopie! Słuchajcie, widzowie, 20 minut do meczu. Jak oceniasz dzisiaj formę Leverkusen?
Nie, na razie spoko, spoko. Siadają strzały, siadają.
Siadają, no.
Jak byliśmy tutaj rok temu, to była tragedia.
No, siadają dzisiaj strzały.
Nie, chodziłem wywiad z jednym typem, to powiedział, że Leverkusen będzie zmęczony po dogrywce, ale myślę, że tego nie odczują tak bardzo. Nie wiem, co śpiewają, serio. <laughs>
Tu by stał Grabara, widzowie. Na tej brameczce. Czarek, pytałeś kibiców Wolfsburga, ale sami nie ustaliliśmy dzisiejszego wyniku tego spotkania.
Aha, 3-0.
3-0 Leverkusen, 3-1 Leverkusen.
No.
Ale powiem ci, że tutaj raz w sezonie to jest warto przyjechać. Fajnie tu jest.
Ogólnie do tego miejsca.
No.
Ej! Chodzą!
Jedziemy! Jedziemy z tymi wilczurami, chłopie! Nie takie wilki w życiu przerobiłem. I co, widzowie, zaczynamy! Zostaw suba, łapkę w górę, a na pewno częściej zabierzemy was na takie spotkania. Let's go! Wiktor!
Ja!
Kurwa.
Ale sieknął z główki.
Ale dośrodkowanie idealne było.
Ale ładna główka była.
Ale...
7. minuta, widzowie. Teraz Leverkusen 3. Czekaj, bo tu sprawdzają chyba coś. Zaraz się okaże, że nie ma bramki. Aj, spalony! Spalony!
<laughs> I co? Mówiłem, że 3-0 będzie.
Ale bramka ładna. Tak.
Fajne stroje mają, serio.
Pierwsze 15 minut Boniface'a i agresywne.
Chaotyczne. Bardzo.
Fauluje bez sensu.
Trzeci faul, nie?
Właśnie dostał żółtą kartkę. 20 minut za nami i z Czarkiem jednogłośnie przyznaliśmy, że tutaj brakuje i Frimponga, i Wirtza.
Ja.
Ci zawodnicy jednak są kluczowi w Leverkusen.
Ale dzik, co? Boniface, nie.
Boniface to jest maszyna.
Ja pierdzielę, jak blisko.
Jest! Ja!
La, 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 la.
La, la, la.
Ej, no co, spokojnie. Spokojnie, spokojnie.
Teraz dyskusja tutaj się otworzyła na temat tego, ile kilogramów na wadze Boniface aktualnie by pokazał.
Trzy cyfry, jak nic.
No dawaj, wpisuj tam. Ja mówię 9,5.
Jak... Nigdy w życiu!
91?
I co ja ważę 3 kilo mniej? Co ja taki byczek jestem? <laughs>
No i widzicie. 1-0 Jelon, Czaro 0, 0, 0.
Co?
Dobra, jedziemy z wilkami. Ja.
Wow! No i kolejna dogodna sytuacja dla Wolfsburga. Na szczęście prosto w ręce Radeckiego. No tutaj zmiany są potrzebne w Leverkusen. Ja!
Tony Andrich po żółtej. Nie strzelaj! Czemu nie strzelasz,
Ja! Xhaka zgolił swoje włosy i stracił swoje umiejętności.
Za kolana pół głowy ma, nie?
A to odrośnie. Ja!
Mit dem 3:0 Heimsieg der Bayern gegen nächste Station SC Freiburg. Viertelfinale in der Women's Champions League ist ausgelöst.
No i słuchajcie, mamy koniec pierwszej połowy. Leverkusen no nie gra rewelacyjnie. Tutaj Wolfsburg naprawdę okazał się chyba lepszy. Chociaż no XG niby wskazuje, że Leverkusen miało dogodniejsze sytuacje, to jednak wydaje mi się, że jednak Wolfsburg tutaj lepiej zagrał tą pierwszą połowę. Czarek poszedł po catering, jakieś piwko, jakieś frytki. Mamy przerwę, jakiś quiz dla kibiców tutaj na Volkswagen Arena jest przygotowywany. I co, czekamy na drugą połowę i lecimy dalej.
Halo? Dostawa.
A co to za zbój z Leverkusen? A, jak to wygląda tam?
Dobrze, fajne.
Zobaczmy to piwko. Druga połowa. Spoko frytki, spoko piwo. Ja! Oj, niewiele brakowało. Wygląda na to, że cierpliwość skończyła się nie tylko nam, ale też Xabiemu Alonso.
Frimpong i Wirtz wchodzą.
Ładnie. Wow!
Jak nam jest zimno, chłopie.
Daj te kurde rękawiczki, nie?
A co to jest? Jakieś hitmana, człowieku.
Co zadała?
Powiedzcie mi, jak tu nie lubić Frimponga.
I to jest to! I to jest to! To tu przyjechaliśmy!
Wyglądać jakiś skład bety.
Wypiczek!
No i mamy Patryka Schicka na boisku.
W końcu, w końcu, w końcu.
25 minut.
Mówię, prawie telefon spadł.
Będzie karny? Sprawdza. Spalony. Bez sensu. Nie ma karnego. No to VAR nie mógł tego sprawdzić, przecież on nie gwizdnął karnego. Nie gwizdnął karnego, dlaczego mu przerwali, skoro tego karnego i tak by nie było? Nie rozumieju. Ja! No! Florian Wirtz mógł tutaj uratować Leverkusen. Pierwszy bezbramkowy remis chyba w historii w ogóle meczów, na które jeżdżę. Serio. Jeszcze nie byłem na bezbramkowym remisie, ty.
Takie kurde.
Ty na jakąś robotę idziesz w tych rękawiczkach? Jedyna szansa, że jakoś uratujemy tego vloga, jak tutaj teraz nam coś rzucą, co? Lukas! Lukas!
Florian! Florian! Co ci powiedział?
Nie mam mu te.
<laughs> Ale oni mieli wielką kartkę jakąś.
Aj, kurde!
Co powiedział?
Mogę uciekać po prostu.
Byś tak był na Instagramie 2 miliony wyświetleń.
No nie, no!
Dobra.
Ale mi się ręce trzęsą. No chłopcy do mnie, ty!
Tak blisko, widzowie. No nie wierzę, no co jest grane?
Zebrałby się, no jakby stewardesa nie było koło mnie.
On miał taką wielką kartkę.
Jakby stewardesa nie było koło mnie, to bym zabrał.
To by wiralowo poszło. Byś był najgorszy, nie?
Najgorsze, ale bym miał koszulkę Wirtza. Chłop tak, ściąga koszulkę, idzie w moją stronę, ja nie mogę.
No i się mamy już w pociągu. Szybkie podsumowanie i się z wami żegnamy. A więc co, no pierwsze 0-0 w historii moich wyjazdów na mecze na żywo.
Można powiedzieć tak, Wolfsburg zaskoczył pozytywnie, Leverkusen zaskoczyło negatywnie.
No tutaj już z Czarkiem doszliśmy do porozumienia i wspólnego wniosku, że trochę Alonso się poczuł i stawił sobie słabszy skład. Myślał, że taki Wolfsburg sobie nim pyknie. No ale niestety się nie udało.
Dla Wolfsburga <laughs> ten remis to kurczę jak wygrana, a dla Leverkusen jak przegrana, nie? I normalnie wszyscy są w niebo wzięci, że oni to zremisowali.
Nie brakowało docinek ze strony kibiców Wolfsburga, ale dajmy się im nacieszyć. I tak było fajnie. Koszulka przeszła przez ręce Czarka, Floriana Wirtza.
Weź przestań.
Tak blisko jeszcze nie byliśmy, ale w końcu się uda. Widzimy się w kolejnym vlogu. Zawijamy na chatę. Trzymajcie się. Na razie.